Cotygodniowy magazyn F L S Weekend. Witamy serdecznie. Przed nami analiza sytuacji w lidze C trzy. W tym tygodniu miały miejsce dwa mecze: Bażanty C Kraków oraz Lean Passion F C po czterdziestce. Zaczynamy od meczu Bażanty C Kraków. No i zwycięstwa w C Kraków, które zapewniło sobie w ostatnim, w ostatnich sekundach tego, tego meczu, ostatnim strzałem.
Tak, dokładnie. Ten strzał na pewno idzie do historii drużyny C Kraków, tak jak kiedyś przechodził mecz z Top sześćdziesiąt, no to ten strzał pewnie tamtą historię jeszcze przebija. Natomiast sam mecz bardzo ciekawy, bo zmieniało się losy tego spotkania. Szala zwycięstwa raz w jedną, raz w drugą stronę się przechylała. Zaczęło C Kraków dobrze od gola, potem na prowadzenie wyszły Bażanty, prowadziły do przerwy, natomiast w drugiej połowie to prowadzenie straciły. No i wydawało się, że mecz zakończy się chyba sprawiedliwym remisem. No i wtedy ta bomba Rogera Offersa, jak ktoś na czacie napisał, holenderska szkoła futbolu tutaj triumfowała w tym, w tej sytuacji. No gol, gol bardzo, bardzo ładny. Można się zastanawiać, czy bramkarz mógł się zachować lepiej, czy nie. Natomiast chyba w takiej sytuacji lepiej jest chwalić strzelca, niż doszukiwać się jakiegoś błędu bramkarza.
Chyba nie spodziewał się takiego strzału.
Wpadła, chyba wpadła za kołnierz idealnie, także no, gol, gol, gol marzenie i, i zapewniający trzy punkty.
No C Kraków fajnie zaczęło tą, ten, ten, ten sezon.
Yy... Tak, no i tutaj trzeba powiedzieć, że ja sobie tak sprawdzałem, w, w meczu z C C Attack w jesienią przegrali, w meczu z Bażantami przegrali, no i teraz biorą rewanż. Aż strach się bać, co będzie, będzie w kolejnych meczach z zespołami, z którymi zespół przegrywał.
Wyciągnęli wnioski.
Ma jeszcze mecz z F C Butchers i z F C po czterdziestce, z którymi też jesienią przegrywał. Myślę, że, że tym razem też weźmie rewanż i, i no, może być w tabeli na pewno wyżej niż, niż...
Są w gazie, poprawiła się jakość, jakość gry tej drużyny. No,
Doszło kilku zawodników też yy, klasowych, także no, cieka-, ciekawie, ciekawie ta gra wygląda.
całkiem fajnie wy-, wygląda, wygląda ta gra. No i mecz Lean Passion F C po czterdziestce wygrany zdecydowanie przez biało-pomarańczowych cztery do jednego.
cztery do jednego, zwycięstwo pewne, niezagrożone, yy, aczkolwiek mogłoby być wyższe, gdyby nie znowu, tutaj trzeba pochwalić, świetna postawa Morajdy w pierwszej połowie, no to był pod, był pod ostrzałem.
Drugi mecz i drugi raz wyróżniająca się postać.
Tak, tak, był pod ostrzałem graczy Lean Passion, natomiast no, wychodził w większości tych przypadków zwycięską ręką z tych pojedynków, stracił w pierwszej połowie jedną bramkę, no w drugiej już, już jednak Lean Passion trochę było skuteczniejsze, wygrało cztery jeden. Chyba powinno wygrać wyżej, no ale tak jak mówiliśmy, na przeszkodzie stanął, stanął dobrze dysponowany bramkarz F C po czterdziestce.
No i zobaczymy, co Lean Passion pokaże w kolejnym meczu z Bujakowianką, bo to będzie taki test, jeden test z Dumą Katalonii drużyna oblała, teraz pewne zwycięstwo, natomiast ten mecz z Bujakowianką pokaże, na co, na co może liczyć, liczyć Lean Passion. Korzystny wynik w tym spotkaniu pokaże, że może walczyć o czołowe lokaty. Jeśli, jeśli nie, no to pewnie drużyna usadowi się w środku tabeli.
Zobaczmy na tabelę Ligi C trzy po tych meczach. Na pierwszym miejscu Egalite Group F C Bujakowianka, ale oni meczu nie grali. Na drugie miejsce wskoczyło S I Krakow. Dwa mecze, sześć punktów, a na ostatnich miejscach bez zmian C C Attack i F C Butchers. Szóstka tygodnia Ligi C trzy, w bramce Morajda, dalej Balicki, Adrian Cyran, Offers, Florek i Drużkowski. No i gwiazdka może powędrować tylko do, do jednego zawodnika.
No tak, Offer z graczem, graczem tygodnia, pięć goli z Krakow, on autorem czterech trafień, no i ten strzał, chyba komentarz zbędny.
Dokładnie. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.